Hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać jak zwykle moje tygodniowe zakupy. Tym razem są to tylko i wyłącznie zakupy z Biedronki. Tyle tytułem wstępu, zapraszam Was na film. Pierwszą rzeczą, o której zaczniemy, jest makaron i ten makaron jest w kształcie Shreka. Jak widzicie, jest on z Lubelli. Mam gdzieś paragon, więc wszystkie ceny postaram Wam się mówić na bieżąco. I jeżeli chodzi o ten makaron, jest to mini Shrek, on ma czterysta gramów, gdzieś tu jest, on ma tutaj czterysta gramów i on kosztował, kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc, więc jest to pierwsza rzecz, którą sobie kupiłam. Ciekawa jestem, jak ten makaron wygląda po ugotowaniu. Chyba jest tylko Shrek. Także tak. Kolejną rzeczą, którą już mogliście zobaczyć, są ciastka. I te ciastka, i te ciastka kosztowały dwa osiemdziesiąt dziewięć. I jeżeli chodzi o te ciastka, to w Biedronce możemy znaleźć kilka rodzajów. Są w białej czekoladzie i te z orzeszkami, takie same, tylko że w białej czekoladzie. Są takie bardziej, są też z rodzynkami, są właśnie takie karmelowe z ziem-, orzeszkami ziemnymi. Jeśli chodzi o mnie, to to są najlepsze ciastka i te w białej czekoladzie. Ja nie lubię ciastek, ogólnie nie lubię ciast, które mają w sobie rodzynki, bo one są takie, no nie, po prostu nie lubię, nie lubię ogólnie bakali. Także, także tak to wygląda, a te naprawdę ciastka są bardzo dobre. Tutaj tak naprawdę mamy dużo tego karmelu, mamy dużo tych orzeszków i tego takiego ciastka kruchego jest najmniej. I ich jest chyba sześć, z tego co mi się wydaje, tych ciastek jest sześć, a ich gramatura to sto czterdzieści gramów. <clears throat> Następne rzeczy są to bułki. I tutaj miałam problem, czy są to bułki cztery pory roku, czy są to bułki codzienne, bo te w mojej Biedronce te bułki były bardzo pomieszane, więc nie wiedziałam, co tak naprawdę biorę. Więc ja sobie tam wklikałam, że są to bułki codzienne. I tych bułek mam cztery, a jedna taka bułka kosztuje osiemdziesiąt pięć groszy, więc za cztery zapłaciłam trzy czterdzieści. Kolejną rzeczą są tortille. Szukałam w Biedronce tego lawasza, takiego placka, tylko że kwadratowego, ale niestety nie znalazłam. Tutaj jedyny, jedyna tortilla jaka była, była to tortilla wieloziarnista. I jak tutaj możemy zobaczyć, są to placki z płatkami jęczmiennymi, płatkami owsianymi, otrębami pszennymi, siemieniem lnianym, nasionami szałwi hiszpańskiej, bez dodatku substancji konserwujących, stanowią źródło pok-, błonnika pokarmowego. Tutaj mamy trzysta sześć gramów i tu chyba jest Cztery te placki, coś takiego, cztery albo sześć. I jeśli chodzi o tą tortillę, kosztowała ona trzy osiemdziesiąt. Kolejny produkt są to po prostu chipsy. Jako że jest sobota, wy widzicie ten film w niedzielę, ale mamy sobotę. Jako że jest sobota, to oczywiście filmik, chill i tak dalej. I kupiłam sobie coś, żeby sobie chrupać. I są to, i te chipsy kosztowały dwa osiemdziesiąt pięć i jest to smak ser szynka i one są takie z jednej strony karbowane, z drugiej płaskie. Powiem Wam, że to jest mój ulubiony smak, jeśli chodzi o chipsy, które są właśnie wyprodukowane tylko i wyłącznie dla Biedronki. To jest mój ulubiony smak, dlatego też je bardzo często kupuję. Dalej mamy zwykłą sól, pszen, sól, sól pszenną. Dalej mamy zwykłą sól. Tej soli mamy kilogram, a sól ta kosztowała osiemdziesiąt dziewięć groszy. Sól jak sól, nie ma co się na ten temat zbytnio rozwodzić. Kolejna rzecz jest to chleb. Jest to chleb żytni, sto procent pełnoziarnisty, bez drożdży, bez dodatku substancji konserwujących. I, pod, i tak, i jego mamy trzysta gram, to chyba już Wam mówiłam. I on kosztuje dwa trzydzieści siedem. Jest to chleb żytni pełnoziarnisty na naturalnym zakwasie żytnim, krojony, pasteryzowany. Mamy żyto krojone trzydzieści cztery przecinek sześć procent. Chleb jak chleb. Ja bardzo lubię te chleby i tutaj mi się rozsypała sól. Smakują mi po prostu. Lubię takie ciemne chleby. I z Biedronki też są ok, moim zdaniem. Następną rzeczą są płatki owsiane i są to, są to po prostu te płatki górskie, a nie błyskawiczne. I płatki te, tutaj jest ich pięćset gram, czyli mamy pół kilograma tych płatków i one kosztują dwa osiemdziesiąt cztery. Plony natury. I mamy jeszcze jakieś inne informacje? Nie, po prostu płatki górskie, płatki owsiane jak płatki owsiane. Nie wiem, czy w Biedronce jest więcej rodzajów tych płatków, ale na pewno w Lidlu też mamy błyskawiczne i mamy jakieś jeszcze inne. Ale tutaj były te górskie, więc wzięłam te górskie. Kolejna rzecz są to banany i te banany kosztowały pięć czternaście, ale ja tutaj mam kilogram trzydzieści tych bananów, a jeżeli chodzi o kilogram, to kosztuje on cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Są to dość dojrzałe banany, więc trzeba je szybko zjeść, ale myślę, że w tydzień pójdą lekką ręką. Kolejny produkt, który tutaj mamy i troszkę powiem Wam, że zdziwiłam się, że ten produkt jest jeszcze dostępny w Biedronce, ponieważ on był na promocji no w sumie dwa czy trzy tygodnie temu, ale on jeszcze właśnie w mojej Biedronce był, dlatego też sobie je kupiłam, bo jeszcze tego, bo jak, jak polowałam te tam miesiąc temu, czy tam trzy cztery tygodnie, czy tam dwa, nie pamiętam dokładnie, nie było w mojej Biedronce tych parówek, a chciałam je spróbować, bo jeszcze ich nie jadłam. Oczywiście są to parówki Berlinki, jedyny słuszny wybór.
A w sumie jestem ciekawa, ile one, ile one mają mięsa w sobie. Kieł-, kiełbasa wieprzowa. O, i one tutaj mają y, aż siedemdziesiąt jeden procent mięsa wieprzowego w sobie. Boczku mają dwanaście i sześć. Boczek wędzony dwanaście i sześć. Czyli tutaj mam aż siedemdziesiąt jeden procent mięsa mm, takiego wieprzowego, plus mamy do tego jeszcze dodany boczek tam dwanaście procent. I jestem ciekawa, jak to wygląda w takich normalnych parówkach, w berlinkach, które nie mają żadnego dodatkowego składnika. No jestem bardzo ciekawa. No, ale w każdym razie fajnie, że je znalazłam i tutaj widzicie, że do, do dwudziestego szóstego czwartego jest termin, więc na pewno one zostaną zjedzone. Będąc w temacie parówek, ta sama historia, która była z tymi poprzednimi, czyli z tymi z boczkiem, szukałam ich, aczkolwiek nie mogłam ich znaleźć, dlatego też taka jest sytuacja, a nie inna. Znalazłam teraz, więc się bardzo z tego cieszę. Aha, nie powiedziałam wam ceny ty-, tych parówek. Tutaj ta z boczkiem i one kosztowały tyle samo, ta, boczk, ta, ta z boczkiem i z chorizo i one kosztowały, już wam mówię, bo nie wiem, gdzie one są, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc za pięć złotych takie mamy parówki. Jestem ciekawa, jak one będą smakować. A widząc w sklepie te parówki, stwierdziłam, że zrobię sobie takie, powiedzmy sobie, angielskie śniadanie. Tylko zamiast ym, tych takich kiełbasek właśnie będę mieć te parówki. Zobaczymy, jak to ym, wygląda. A jak brytyjskie śniadanie, to taka fasolka w sosie pomidorowym. I jej mamy czterysta piętnaście gram. I ona w-, kosztowała cztery siedemdziesiąt pięć. I powiem wam szczerze, że cena trochę mnie zdziwiła, bo myślałam, że one, on, że ona będzie po prostu droższa. A jednak kosztowała tyle, więc jestem zadowolona z tego, ile ona kosztowała, więc dziś, dzisiaj, czyli w sumie dzisiaj, jutro właśnie będzie takie angielskie śniadanie, które właśnie będzie składać się z tego. Oprócz tego, że nie mam takich kiełbasek małych, ale będą parówki, także myślę, że będzie great. Kolejny produkt to są żelki. Jak widzicie, są to żelki kwaśne. Ja ostatnio mam taką fazę na żelki, że po prostu byście nie uwierzyli. I tutaj mieliśmy opust na te żelki, bo jeżeli kupiliśmy dwa, to taniej, to taniej, to jest tańsza cena. I ogólnie tak, te żelki kosztują trzy pięćdziesiąt dwa jedna sztuka, więc bez rabatu zapłaciłabym siedem osiemnaście, ale tutaj miałam na tych żelkach rabat dwa dwadzieścia, więc za te dwa opakowania zapłaciłam cztery dziewięćdziesiąt osiem, więc mam po prostu dwa dwadzieścia w kieszeni i się bardzo z tego cieszę i zobaczymy, Jak one, znaczy one na pewno będą dobre, bo one są takie, że one, wiecie, one mają w sobie, one są takie, one są pokryte czymś kwaśnym i one, one mają takie nadzienie owocowe właśnie, jak tutaj jest napisane. One są przepyszne. Żelki kwaśne są najlepsze na świecie. Mam nadzieję, że też tak uważacie. Przedostatnią rzeczą, którą kupiłam, są to pomidory suszone i tutaj mamy pomidory suszone w oleju z ziołami z pestki dyni, dwieście siedemdziesiąt gram. I powiem Wam, że ja zawsze na przykład ten olej, który tutaj mam, sobie zachowuję i coś na nim sobie smażę. Naprawdę bardzo dobre. A te pomidory suszone to kosztowały pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Swego czasu w Biedronce były takie duże, taki chyba pięćset gram tych pomidorów, czy nawet litr tych pomidorów, ale teraz właśnie ich nie widzę. Są takie małe, ale też dobre, też je lubię. I tutaj, jak wie, sami pewnie wiecie, w Biedronce jest bardzo dużo różnego rodzaju właśnie tych pomidorów, bo tam chyba są z ziołami, są z jakimiś kaparami i tak dalej, więc, więc tak, do wyboru, do koloru. Do koloru, do wyboru, tak powinno być. I ostatnia rzecz, którą sobie kupiłam, oczywiście w tygodniu, na, oczy, oczywiście w tygodniu na pewno będę dokupywać sobie jakieś wody i tak dalej. Coś w ten deseń, aczkolwiek kupiłam sobie dwie muszyny. Ja bardzo lubię muszyny, bo one są jakieś takie inne w smaku, są takie bogatsze, są lepsze, no nie wiem. Może ja sobie wmawiam, może tak faktycznie jest. Jeśli chodzi o te wody, to zapłaciłam złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną, czyli za dwie zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt osiem. I tutaj tych wód mamy dwa litry, więc one są większe aniżeli takie normalne, standardowe wody. I ona zawiera magnez i wapń, ona jest średnio nasycona dwutlenkiem węgla, jest wysoko zmineralizowana. Są jeszcze takie, które są średnio zmineralizowane i są takie, które są chyba, chyba tak, chyba tylko te dwa rodzaje. W każdym razie mamy cieszynę, tak mi się wydaje, muszynę, mamy muszynę. I to jest ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać w dzisiejszym filmie. Wody to, jak Wam mówiłam, wody to był ostatni, ostatnia rzecz, która była, którą sobie kupiłam. Jeżeli chodzi o całą kwotę, którą wydałam, jest to pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden, więc moim zdaniem niedużo, dodając, że kupiłam tutaj rzeczy, które tak naprawdę nie są mi do niczego tak potrzebne, typu chipsy, typu żelki, typu te, te ciastka. Także pewnie jakbym nie kupiła tych czterech rzeczy, zapłaciłabym mniej, około pięćdziesiąt złotych, tak mi się wydaje. A tak to troszkę y, mam więcej y, pieniędzy za te zakupy, no ale cóż, człowiek nie żyje samą wodą i chlebem, a ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że będziecie na razie. Pa!